No, dzień dobry, dzień dobry fani wrestlingu. Z tej strony Kargi i postanowiłem nagrywać takie cotygodniowe przemyślenia wrestlingowe związane z poprzednim tygodniem. Będzie to bez cięć, takie luźne przemyślenia podczas codziennych czynności. Ja sobie właśnie teraz myję garki i opowiem Wam, co myślę o tym, co się działo w poprzednim tygodniu podczas wrestlingu, podczas WWE, tygodniówek WWE, AEW. Tak więc tak, zapraszam Was. To jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu, jestem Paweł Kargi, Kargol. Zacznijmy od Romana Reignsa, tego dobrego Romana Reignsa, to znaczy złego w dobrym wydaniu, bo to, co wymyślili z Romanem Reignsem teraz, takim spokojnym, wyważonym, ale jednak troszeczkę brutalnym Romanem Reignsem pod awizą, dewizą Paula Heymana, to jest po prostu mistrzostwo świata. I ten program między Jeyem Uso a Romanem Reignsem to jest bardzo fajny, bardzo fajny pomysł, bardzo fajnie poprowadzone story. Mam nadzieję, że to story będzie długo jeszcze trwało i zaangażują w nie na przykład Rikishiego, czyli ojca braci Uso, a finalnie skończy się to na WrestleMania The Rocka, który będzie walczył Roman Reigns z The Rockiem, ponieważ bo to też jest rodzina. Bardzo fajnie by było, żeby w jakiś sposób Roman Reigns odebrał albo przeszkodził w obronie tytułu naszego Romka. Mógłby to być bardzo fantastyczny program pomiędzy dwoma w jakiś tam sposób samoańskimi osobami związanymi z tamtą częścią kraju. Tamtą częścią świata oczywiście chciałem powiedzieć, co ja gadam. Więc tak, Roman Reigns to jest zdecydowanie najciekawsza chyba postać w obecnym świecie wrestlingu w WWE. Czego nie można powiedzieć o Sethie Rollinsie. Od jakiegoś czasu Seth Rollins mnie po prostu irytuje swoją postacią. Monday Night Messiah jest nie najgorsze, ale to nie jest to, co mnie przekonuje do tej postaci. I jeszcze ten kretyński program z Murphym i z rodziną Mysterio.
Wolałbym bardziej ostrzejszego Setha Rollinsa, który mógłby być troszeczkę kopią Romana Reignsa, ale wiadomo, że nie mogą zrobić dwóch ostrzejszych postaci, ponieważ no to jest, ktoś musi być babyface'em, ktoś musi być typowym heelem federacji, więc musimy tylko czekać na rozwój sytuacji, jak to się skończy. Przenieśli go na SmackDown, zobaczymy. Pewnie i tak zestawię go z Romanem prędzej czy później, bo tak, bo wiecie, bo tak musi być. Nie wiem jak wy, ale ja chętnie zobaczyłbym tag team Dabba Kato, Braun Strowman. Dwóch wielkich potworów, którzy mogliby zdominować dywizję tag team na kilka miesięcy dobrych, bo w dywizja tag team kuleje. Tak jak gdzieś kiedyś słyszałem, żeby zrobić jedne pasy, które mogłyby być bronione na tygodniówkach Raw i SmackDown. Coś w stylu Macuga Brothers, jednak w innym stylu, bo oni są wielcy, mogliby dominować, więc to byłoby idealne rozwiązanie dla tych dwóch wielkich facetów, tak? To myślę, że to mogłoby być idealne dla tych mężczyzn. Troszeczkę o AEW, troszeczkę o sytuacji Cody'ego, który niby jest tam jakimś tam prezesem, wiceprezesem do spraw czegoś tam, ale jednak jest walczącym wrestlerem i bukuje się na tego gościa, który zawsze chce mieć pas przy sobie, tak? Już ma dwukrotnie pas TNT, czy to jest dobrze, czy źle, nie wiem. Wygrywa praktycznie z każdym. Na chwilę tylko była przerwa ze względu pewnie na ten prowadzący, na ten nowy program, który ma być na TNT, gdzie Cody Rhodes, powtarzam, ma być jednym z jurorów. Czy to jest dobrze? Mogliby dać pas komuś innemu. O, mój kot się drze, muszę go wypuścić, więc tyle w sprawie Cody'ego Rhodesa. Zobaczymy, ale pewnie i tak dłużej potrzyma ten pas. Do Was wracam, właśnie jestem. O sytuacji kobiet w WWE nie ma co mówić, ponieważ na ten moment mamy trzy panie, które dominują. Bayley, Sasha i Asuka.
Dopóki Charlotte Flair nie wróci, dopóki nie wróci Ronda, tylko czy potrzebna nam jest Ronda i Becky Lynch, sytuacja się pewnie nie zmieni, bo tylko reszta pań jest dodatkiem, że tak powiem, do pracy. A mogliby coś troszeczkę pchnąć którąś do przodu z pań, bo dlaczego by nie, tak? Po co mamy oglądać w kółko te wszystkie wrestlerki, o których właśnie była mowa? No tak, ale to jest WWE. Zbliża się niedługo Survivor Series, czyli jedna z czterech topowych gal w roku. Czy do tej pory Drew McIntyre będzie miał mistrzostwo? Chyba tak. Chyba następnym przeciwnikiem będzie AJ Styles, bo tak na to chyba wygląda, że AJ Styles będzie feudował z naszym Drew McIntyre'em, Super Szkotem. Ja nie jestem fanem Szkota, szczerze powiedziawszy, wolałbym kogoś innego na miejscu mistrza, że tak powiem, WWE. Kevina Owensa, który poszedł na SmackDown i który pewnie i tak będzie w midcardzie. Pewnie znowu mu dadzą miliardowy program z Samim Zaynem o coś, tak? Tylko po co? Więc tak, Drew, mógłbyś się bardziej postarać, ale no ty mi się po prostu nie widzisz jako wrestler, jako mistrz, no przepraszam cię, no sorry. To były moje takie luźne przemyślenia co poniedziałek. Mam nadzieję, że ten materiał ukaże się w poniedziałek. Co poniedziałek będę chciał właśnie nagrywać takie luźne przemyślenia związane z poprzednim tygodniem z WWE, z AEW. NXT nie oglądam, bo nie oglądam. Finn Balor jest teraz skontuzjowany, więc nie ma co oglądać. A Tommaso Ciampa, Johnny Gargano to nie są moi jacyś fajni wrestlerzy. Dlatego pamiętajcie, że ja jestem Paweł Kargi, to jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu, gdzie gadamy o wrestlingu. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć, pa.